Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy tutaj dzisiaj w trzecim e, basecampie. Zaczynamy naszą wyprawę na e, Mount Everest. E, gdzie my jesteśmy? Wola do...
Nepalu.
Dębska Wola!
Dębska Wola Everest. Jest dzisiaj bardzo zimno, a jak widać po moim outficie, pogoda nie rozpieszcza, ale będzie ogień, będziemy cisnąć. Widzimy się później.
No najlepiej by było gdzieś tu.
A bo Nie ma.
Cześć Wika. Idź od razu na odbiór. R C K.
Eee, muszę się ubrać.
Po co?
No tak, i buty.
Nie musisz buty mieć.
Nie musisz.
Nie musisz butów!
Kask tylko na łeb załóż. Bierz tylko kask i na dół. Się kameruje?
A to kurtka męsko pachnie.
E, witam w Mordorze. Leje, leje. Wiktoria, czy pada?
Pada se krótko, jest. Nie no, jest sucho, co nie?
Tak, dlatego wszyscy stoimy w parasolkach i kurtkach przeciwdeszczowych. E, jest fajnie, będzie ślisko, będą podjazdy, na których będzie ślisko. No i w ogóle będzie ślisko. I brudno.
Powstaje, budzi się do życia.
Bo leci.
Czas na nowe buty.
Kupcy nowe.
Somebody please sponsor me.
Nie, czekaj.
Wiesz co? Myślę, że trzeba było inny prezent na urodziny zrobić.
Kurwa, no. Ale mo- nie mogłeś powiedzieć wcześniej?
A, nie powiedziała!
Zapomniałem, no. Myślałem, że ogarnie.
A, widzisz, ona sama nie
To chociaż klipsy
Wiesz co,
powiedziała.
wymieni.
Piotrek?
Teraz wołasz trzeci raz, że będzie zakładać trytytkę, ale wtedy zapomniałeś, tak?
O, za ten budżet, za ten budżet dobra promocja, to by się dało jeszcze coś.
No kurde.
O.
Bylibyśmy na, na bazarku Chińczyka.
No, niekoniecznie.
Ja bym włożyła do tego nogę, już by się złamała.
Dwa kilo trytytek?
Ty, ale w zapasie, no, tak myślę, że z dziesięć kilo trytyk.
Ty, ale wtedy na ten prezent by się każdy kurwa składał, a nie tylko wybrani.
No,
<laughs> Nie ma własnych prezentów, wszyscy się kurwa składają.
Brand new.
brand new.
Brand new. Moja kostka jest bardzo bezpieczna teraz.
Słuchaj.
No, to jest stabilizacja dziesięć na dziesięć.
Proszę Państwa, jak widać, pogoda się poprawia. Przestaje padać, brzydkie chmury już sobie poszły. Zaczyna świecić słońce, co nie zmienia faktu, że jest bagno, błoto i wszystko inne co najgorsze, więc tak będzie fajnie. Ale by się przejmował, nie?
A nie mają się?
Nie.
Nagraj nas.
Gadaj do kamery.
Proszę Państwa, pogoda teraz się rozpogadza, jest ładnie i nie będziemy jeździć w deszczu.
Tak. Ja mam wrażenie, że będziemy jeździć w deszczu, że spadnie na nas deszcz i powiem wam, że popadało trochę. Tor, nie wiem jaki jest, bo tutaj nie jeździłam w deszczu, ale wygląda na dosyć śliski, ponieważ jest, nie wiem z czego on jest zrobiony. Prak- pra- wygląda jak wapno z piachem.
Dziewczyny!
Na szczęście.
E, jest spoko, tylko jak są te podjazdy, to się boję, że ktoś stanie w połowie i nie wjadę przez to.
Wika, jak trasa?
A tak to idzie wszystko wjechać, tylko oby nikt nie był przede mną na podjeździe, to wjadę.
Dobra.
E, do wyjechania.
Motor mi się rozbieguje.
Czemu? Ale co się robi?
Rozbieguje mi się motor.
Czyli? Ale to się gaz zacina, czy co? O. No dobrze.
Tak.
Dzień dobry, jest fajnie. Nie jest wcale tak ślisko, podjazdy są git do przejechania, będzie zajebiście.
Ja nie mogę odkręcić. Nie. To jest fajne. Ale w stanie też go rozkręcę.
Ale to nawet jak tak się dzieje, to najlepiej ci będzie, jakby się tak działo, że nie chce zejść z obrotów i tak teraz zrobił, nie, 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 to wrzucasz bieg do góry,
E, tylko, że on yy, robi...
bo nie chcesz rzucić biegu. To na hama musisz rzucić, tak czy tak, tylko nie jedynkę, bo pojedzie.
A nie, wiem, wiem, a nie walni mi yy, skrzynia?
Nie. No ze sprzęgłem, nie? I biegi do góry jak najwyższy, puszczasz sprzęgło z tylnym hamulcem.
Dobrze.
I on wtedy zgaśnie, jakby ci tak skręcił.
Idziemy do karetki. No, serio.
Ja pierdolę, coś zrobiłam.
A co zrobiłaś w rękę?
Wybiłam sobie chyba palce tutaj. Ale patrz, przyjemnie mi się strasznie jechało.
O kurde.
Dlatego mam takie mokre te. A była taka kałuża jedna, jak się wjeżdżało, ale to sobie taka, że czułem...
Co ty nie powiesz?
Słuchaj, ja, ja czułem, że mi potąd chlapało po butach, jak my wjeżdżaliśmy.
Wiem, bo my żeśmy tam stali i oberwaliśmy wszyscy.
Ale ile ja mam... Ale mi się niewygodnie jechało. Od drugiego kółka mam chyba ze trzy kamienie w bucie. Nie kop mnie, ty. Te, teraz nie masz, nie masz prawa się odzywać, bo jechałeś objazdem. O kurwa. O, skurwy, co kurwa. A! Z tym jechałem od drugiego kółka.
Żwirek.
<laughs> Tak, uwierało w nogę.
Nie zrobili mi usta usta, nie zrobili mi <laughs> praktycznie nic, proszę państwa. E, boli mnie ręka, ale przyszedł pan, który miał e, rozwalone podkolanie e, pegiem i no, siła wyższa, musiałam szybko spierniczać. Boli mnie kciuk. Wynajęłam sobie murzynów do włożenia mojego, e, mojego motoru, bo mnie boli kciuk. Patrzcie, jak robią robotę.
Nie, czekaj, jest krzywo, musi być prosto, bo inaczej nie da rady.
Ola, nie wiem, czy kiedykolwiek wkładała motor do busa.
Czekaj.
Ewidentnie nie.
Mówisz?
Ewidentnie nie, mówię. Z doświadczenia mówię.
No okej. Dobra, no to zobaczmy, jak jej pójdzie. O, opa, okej.
I lecimy! Panie i panowie, jedzie, jedzie! O, opa! Kurwa! Aaa! Trzymaj to!
Chcesz moją postawkę?
Pula, pula!
Nagrywa się?
Tak, cały czas.
Dajcie mi tu, wypierdalaj stąd. Zostaw to.
Trzeba zmienić kierowcę.
Najgorzej, że, żeby to pod górę.
Dobra!
Ola, daj go na luz.
Daj mi spokój, wypierdalaj stąd!
Wzięła. Robi.
Idź stąd!
Szefowa się wzięła do roboty.
Gaś go, wrzucimy go.
Już tu podniesiemy, podniesiemy.
Uwaga, kochani, trzecie podejście. Znowu zrzucają motor. O nie, jednak nie, jednak weszło.
Wow.
No, ewidentnie.
Wjechać, wjechać jak ludzie tak jakieś metalowe badziewia.
Jak to skomentujesz?
Zwykła deska wystarczy, pozdrawiam. Gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. A wystarczyłoby dwie osoby, które wiedzą, co robią.
Ja się stwierdziłam, że nie będę w to mieszała, bo mam świeżo zrobione paznokcie i ich mi szkoda. Zwłaszcza, że za chwilę Halloween. Także... Widzę.
Cześć! <laughs>
Czy ja jestem nagrywany? A mogę coś powiedzieć? No zaraz, zaraz.
Mogę już mówić?
No.
Ty, właśnie ty, który to oglądasz. Albo ty, tak. Dlaczego nie subskrybujesz?
<laughs> Zajebiste.
<laughs> Chcesz mnie zabić?
Nie. Zobacz, jak gazik fajnie chodzi.
O kurwa.
Lu- jak Luka Cola.
O Jezus.
Ej, tam wszedłem tak pięknie zakręt i się wyjebałem. I od cztery kółka jadę tak. Pamiętasz na, przyby...
Ale ty, ty ten, ty na kamieniu cię tam wyjebało.
Pamiętasz na Przybyszowym, jak się stało?
Bo ja widziałem, tam był taki głaz jak pięść wtedy, to się tak zawinęło.
A gdzie mnie nie wyjebało? No. Ale ta- cztery kółka jechałem tak. Musiałem sobie wracać gazem.
Znam ten ból.
A co, nie odbija ci? Pokaż. O kurde.
A ty coś widzisz w ogóle?
Nie.
Kurwa, tempomat miałeś!
Bo to jest, to jest cruise control, on wymyślił teraz, to jest ten.
Kurwa, byłbym wyżej, to bym na kobiety. Pierwsza dycha jest.
No i elegancko. Punkty są. Motor czysty, nie wiadomo kto jedzie.
Poczekaj, ja ci to ogarnę. To jest osiem, jeden. Masz tam dalej coś? Jest!
Trzy.
Zdrapka, jest!
Yeah. Ola się rozmarzyło o sto dwa pięć. Ta?
Będzie, będzie, nie wiem czy sto dwa pięć, ale coś dobrego będzie, będzie.
Ja widziałem, jak się patrzyła za tym motorkiem. Ola, mam dla ciebie twoje ulubione zajęcie. Chodź.
Dobra. Ile? Ile, panie i panowie? Okej. Trzymaj to, chodź tu. Chodź tu, ty!
To.
trzy, dwa, sześć.
Ja też mam kurwa strzelać mu butem?
Nie. To jest Oli robota.
Na miejscu drugim Ścigaj Aleksandra, Enduro Rodeo.
Nie chcę nic mówić, ale one drogo więcej
I za chwileczkę miejsce pierwsze Wiktoria Wyśko. Enduro Rodeo również tego samego klubu.
Ja nie radzę się nagrywać.
I fotka oczywiście dziewczyny.
Zaopatrzenie.
Ja pierdolę.
O kur... Ej, ej, stara, ej, stara, stara, patrz.
Co to jest?
Co to jest? Oho.
Plecak.
Jeszcze raz przypominam,
Plecak.
A ty masz plecak w ogóle taki?
Adrian Śliwa
Masz camelbacka?
Czekaj. E, mam ogólnie. Chwila, patrzcie.
Czy tam jest lepszy?
Adrian.
Jeszcze mam jakieś e, do kasku.
Zapraszam na miejsce trzecie na podium.
Ej, dawaj, zamienimy się. Ja ci dam to, bo ja mam tego trzy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Na miejscu drugim Walczyński
O, jakiś ten, jakieś chusteczki, nie wiem.
Do czyszczenia gogli chyba.
Radosław. Zapraszam.
Spray i...
K K M Vena.
O, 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 o. Pa, proszę państwa, żel do włosów. <laughs> Żel do włosów.
A ty mi dasz to, co ty masz.
Musi wymieniać jak, jak, jak ten, jak karteczkami.
Kurde mole.
To jest.
Co?
Daj jej trzy karteczki, ona ci da jedną brokatową.
A to ja karteczki mam. Te...
Co mówisz? Że cicho. Cicho jest. Cicho. Słyszycie, słyszycie jak jest cicho. Ej, teraz się, teraz się czuję, jakbym wyszedł przed kościół. Zawsze jak wyjdzie się z kościoła przed teren, przed drzwi, to właśnie jest tak słychać tak delikatnie tylko. Tak, tylko tego. To też cisza, bo tu jest tylko tunel. Zobaczcie, wszyscy jesteśmy tak niscy, że nikt nie musi schylać głowy. Wcale nie idziemy z Dominikiem na ugiętych nogach. <laughs> Wcale, a wcale.
To ja bym nawet podskoczyła.
To byś nawet nie doskoczyła?
Ja bym podskoczyła tam nawet.
To byś... Myślę, że i tak byś nie doskoczyła.
Bardzo śmieszne.
No wiem.
Chodźmy za mną wyjechać.
Dobra, dziwne. Przebrana sprawka tu się dzieje. Co?
Olusia powie też o zawodach.
Dobra, powiem wam o zawodach. Trasa, wiecie co? Chyba, chyba najlepsza z całego, z całej e, serii dwa tysiące dwadzieścia pięć Bajamoto. E, świetne. E, nie wiem, kurczę, i przeszkody te, no my nie mieliśmy wszystkich przeszkód jako dziewczyny, ale no mieliśmy kilka beleczek, kilka oponek, leżących, stojących, bo e, no, bo tak. E, podjazdy, mm, miło, chyba że ktoś się przede mną, przed tobą wywali, albo mu przejedziesz po ręce, albo po prostu musisz się zatrzymać i też wywrócić i na przykład cię wtedy wyprzedza Wiktoria i wyobraźcie sobie, że ja leżałam pierwsza, ale Wiktorię wcześniej wyciągali, a mnie nie wyciągali. Ja musiałam, <laughs> ja musiałam zjechać na sam dół. I wiecie co? <laughs> Wypierdzieliłam się tam. I wiecie, kto mnie wyprzedził? Piotr Kaczmarczyk. <laughs> Ale super było. Było fajnie, serio. Polecam Dębska Wola, polecam Bajamoto Series.
No, yy, zawód ogólnie na plus.
Morning.
No nie. E, bo jechało się bardzo fajnie. Ta trasa jest też jedną z moich ulubionych, tak Ola mówiła. Zajebiście. Wika jeszcze parę słów powie.
Cześć.
Też się fajnie jechało na tej trasie.
Ogólnie jedna z lepszych rund z Bajamoto Series. Podobało mi się, było fajnie, spoko były podjazdy.
Tak, no bardzo, bardzo fajnie.
Ja mam pytanie.
Szkoda tylko, że delikatnie padało i trochę było błoto, nawet nie trochę, tylko bardzo.
Na początku była taka aura deszczowa, ale nam to nie przeszkodziło, później się rozjaśniło i spoko było.
Tak.
Ja mam pytanie.
Słucham.
Jak podsumujecie sezon dwa tysiące dwudziesty piąty w trzech słowach?
Razi mnie tu. A w trzech słowach?
Eee,
Był bardzo dobry. Ale proszę Państwa, na podsumowanie sezonu jeszcze przyjdzie pora w osobnym filmiku. Tam się będziemy mogli rozgadać.
ja mam, ja mam.
Wika też e, się rozgadasz.
E, czekaj, e, gaz, e, ładna pogoda i podium.
I już jest trzy.
To były cztery.
<laughs>
<laughs> No i dobra, może być i też cztery. Był tak dobry, że Wiktoria się z trzech nie zmieściła. Więc y, było bardzo fajnie. To była ostatnia runda tego cyklu. Klubowo będziemy na trzecim miejscu. Więc y, zarąbiście. E,
Ola, teraz ty.
Ola, Ola, nie, Ola już mówiła.
Jak opiszesz... Nie. Jak opiszesz sezon dwa tysiące dwudziesty szósty w trzech słowach?
A, tak jeszcze nie. dwadzieścia pięć.
A, dwadzieścia pięć. Ja już myślę przyszłościowo.
Random. Random.
Friends. Ale to się nie pokrywa jak coś.
Random Friends!
Random Friends i... Comeback!
To cztery!
Idziemy do naszych
Random Friends i come... Comeback jest raz.
Aha, no tak.
No i widzicie, no
Zapomniałam.
To było na tyle.
tak, więc yy,
Idziemy teraz na świętować jedzeniem do jakiejś restauracji.
my idziemy świętować jedzenie.
Zrób tak, żeby było moje. <laughs> Dobra, idziemy, pa!
Auf Wiedersehen. Więc widzimy się w następnym filmiku. Dziękuję każdym wszystkim kibicom, którzy byli w tym sezonie. E, wiadomo, jakieś tam piąteczki, bajera, e, wspieranie na trasie. E, było bardzo fajnie, ale tak jak mówię, będzie jeszcze podsumowanie, więc widzimy się do następnego. Yo!